Cześć! Czas na uśmiech. W ramach akcji doktor Clown w domu dla Fundacji doktor Clown z oddziałem w Poznaniu. Agnieszka Nożyńska-Demianiuk, wiersze logopedyczne dla dzieci. Rozpoczynamy od rozgrzewki. Bardzo dobrze. A teraz spróbuj proszę powtarzać za mną. Bajka o gdybaniu. Aba, obo, ubu, yby. Gdyby ryby jadły grzyby. Obo, ubu, yby, aby. Gdyby żaby jadły kraby. Baba, bobo, bubu, byby. Zatem co by było, gdyby te gdybania zachciewajki trzeba włożyć między bajki. Powodzenia, kochani, i połamania języka.